Witajcie, z tej strony Mati. Robimy recenzję z tych słuchaweczek. Niedawno natomiast kupiłem sobie słuchawki. Takie, proszę bardzo, Genesis. Jest to dokładnie model, chwila, Genesis H59. Bardzo fajne słuchawki, naprawdę, polecam je strasznie. <clears throat> Są super. No, grałem przed chwilą w CS-a. Bardzo dobrze. Wszystko jest słychać. Bardzo dobre są też do muzyki, do, nie wiem, no, do słuchania muzyki, do oglądania filmów, do grania głównie. Bardzo dobre słuchaweczki, polecam każdemu. No super są jednym słowem, bardzo fajnie też wyglądają. Pianki mięciutkie. <clears throat> Mikrofon jest elastyczny, wyjmowany. O, proszę bardzo, wyjmowany. <clears throat> Są rozgałęźni. O Jezus Maria. Rozgałęziacz. Mogę sobie podpiąć i mikrofon, i same słuchawki. Bardzo dobrze to jest wszystko rozwiązane. Mikrofon bardzo fajny, bardzo się przydaje. Same słuchawki super są. Po prostu, nie wiem, bardzo dobrze, że je zakupiłem. Wszystko słychać, są bardzo głośne, miękkie pianki. Także naprawdę super słuchawki. To ja będę już kończył ten odcineczek. Także hej, cześć, trzymajcie się, polecam. Cześć.